Popatrz na scenę zesłania Ducha Świętego. Drugi obraz po prawej stronie od góry. Uczniowie wraz z Maryją trwają na modlitwie. Zstępuje Duch Święty w postaci ognistych języków. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami tak, jak im Duch pozwalał mówić. Duch Święty jest darem dla całego Kościoła, ale jest też darem dla każdego z nas z osobna. On jest tym, który sprawia jedność. Patrząc na ten obraz, jesteśmy zaproszeni, aby pomyśleć o jego działaniu w naszym życiu. Jesteśmy też zaproszeni do tego, aby pomyśleć, czy pozwalamy Mu tworzyć z nas jeden Kościół w naszej parafii, w Tarnowcu. Jak przyjmujemy dar Ducha Świętego w naszym życiu? Czy Duch Święty jest kimś konkretnym, jest żywą osobą, jest trzecią osobą Trójcy Świętej? Ale czy w naszym życiu rzeczywiście tak Go postrzegamy i czy wchodzimy w relację z Nim? Ogień, który otrzymali, ogień Ducha Świętego sprawił, że wyszli z wieczernika, że zaczęli dzielić się swoją wiarą z innymi. W prostocie, w codzienności. Inni byli pociągnięci też ich życiem. Patrząc na tą scenę, pomódl się o dar Ducha Świętego w Twoim życiu i w całej parafii.